Pokazywałem chwilę temu filmik z wczorajszego wieczora, jak wyglądało między innymi skrzyżowanie 11 listopada i drogi krajowej 94. Nie działa nam tutaj sygnalizacja świetlna i ona nie działa nam również rano. No i oczywiście to się musiało zdarzyć. Mamy tutaj zdarzenie drogowe, nie ma skrętu w lewo. Oj, dość poważne zdarzenie drogowe. O. Natomiast to zdarzenie drogowe spowodowało bardzo duży korek w przeciwnym kierunku. A więc jadący od Strzemieszyc, od Olkusza w kierunku Katowic w zasadzie można powiedzieć, że stoją od Strzemieszyc w zasadzie. Zobaczcie, tu jest cała droga, skrzyżowanie z Tysiąclecia, węzeł z drogą S1 przed nami i w zasadzie tutaj przy węźle ze S1 zaczyna się korek w kierunku Katowic. A tak wygląda ulica 11 listopada. Ja w tej chwili jestem przy skrzyżowaniu z ulicą Długą. No jest to korek w zasadzie aż do Krajowej 94. To jest właśnie efekt po pierwsze braku sygnalizacji, a więc awarii tejże sygnalizacji, a po drugie tego zdarzenia drogowego, które tam właśnie nastąpiło.
No jest to tak naprawdę dobre, dobre kilka minut jazdy, aby dotrzeć do Krajowej 9-4. Powiem szczerze, według tego, co pokazuje nawigacja, 11 minut, ale okej. Według tego, co pokazuje nawigacja, nie ma tam lewoskrętu. Zresztą... Oj. No dobra, no udało się jakoś dojechać tak naprawdę do ronda u zbiegu 11 listopada i Majakowskiego. Też z tego, co pokazuje Google Maps, 11 listopada też jest dość mocno zawalona, jest zakorkowana. I dałem, by tutaj byłoby nam się udało pojechać na suwak, a więc wpuszczę dostawczaka. No i następny niech wjeżdża za mnie. Z tego, co stąd widzę, ciągle na miejscu pracują strażacy. Jedna straż, jak widać, już odjechała. No i cały czas pozostaje pytanie, czy będzie tutaj możliwość skrętu w lewo. Powiem szczerze, chciałbym móc przy tej wyłączonej sygnalizacji pojechać na 9-4 w lewo, pojechać w kierunku Olkusza. Ale jeżeli nie działa sygnalizacja, tu się tworzą takie ogromne korki, to myślę, że dobrym działaniem służb i dość mądrym byłoby tak naprawdę no nie puszczanie tutaj lewoskrętu, czyli tak naprawdę puszczanie wszystkich tylko i wyłącznie w prawo. Fajnie, gdyby były służby kierujące ruchem. Drugi wóz strażacki zjechał, więc strzelam, że może tutaj być znowu niezły Saigon. No nie ma żadnych służb, które kierowałyby ruchem. Tak więc do skrętu w lewo tutaj naprawdę trzeba ogrom, ogrom cierpliwości, żeby jeszcze się tu ustawić. Zresztą widzieliście, jaki tu ogromny korek mieliśmy w ciągu drogi 94. Więc tutaj naprawdę rozwiązanie najlepsze dla chcących jechać w kierunku Strzemieszyc w tym momencie, no to pojechać sobie tutaj w prawo. No i czy to przez 11, przez Wojska Polskiego i później przez stację S1. Chyba nie wiem, dlaczego tu się na tym... No, wyjedź, wyjedź. Nie ma tu żadnego zakazu w lewo, ale nikt, zobaczcie, nikt się nie odważa w ten korek ładować, żeby próbować jednak w lewo skręcać. Wszyscy uciekają tutaj do tego prawego pasa. Bo tak naprawdę w ciągu 9 czwórki no nie ma co się dziwić. Ci, którzy nastali się w tym korku, a no mają na pewno spore straty czasowe, No to oni pewnie zachętnie nie będą tutaj stawać, aby komuś ustąpić. Przy wyłączonej sygnalizacji tutaj zwracam uwagę, starajcie się wjeżdżać w ten pierwszy pas, nie pchajcie się gdzieś do kolejnych, w pierwszy, najbardziej skrajny prawy pas i dopiero z niego rozstawiajcie się na kolejne. Na tego typu drogach jak nasza Dąbrowska 9/4, tu jest po prostu zbyt duży ruch, żeby od razu w ten duży ruch próbować gdzieś tam w środek, w środkowy czy w lewy pas wyjeżdżać. Można to jak najbardziej zrobić. Jest to wyjazd zgodny z przepisami, ale no tak naprawdę no, będziecie w tym momencie bardzo blokować też inne pojazdy, które są za wami. I ponownie jestem na 9/4. Spróbuję tym razem skręcić w lewo w 11 listopada. Zajmuję przeznaczony do tego pas. Natomiast zwracam tutaj uwagę, że nie ma tutaj nigdzie zakazu zawracania. A więc w takiej sytuacji, gdy mamy tutaj wyłączoną sygnalizację, to przyjeżdżając od strony Katowic jak najbardziej możemy zawracać. Natomiast jadąc od strony Olkusza nie, bo stamtąd mamy strzałki prowadzące na wprost, więc taka różnica między tymi dwoma kierunkami, że jadąc od strony, przyjeżdżając od Katowic, zawrócić możemy, bo jesteśmy na pasie przeznaczonym do skrętu w lewo i na tak oznakowanym pasie dodatkowo możemy zawracać. Natomiast ja przyjeżdżając od strony Olkusza, czyli z kierunku przeciwnego, już zawrócić nie możemy, bo tam lewy pas mamy oznakowany na wprost i możemy jechać tylko w tym wskazanym kierunku. Natomiast wracam już do samego skrętu w lewo. No bardzo duży ruch tutaj w ciągu drogi 94. Jakieś pojazdy się właśnie zatrzymują, więc ktoś tam przepuści. No są już odważni, którzy od 11 listopada jadą w lewo, ale tutaj jadący w kierunku Strzemieszyc, Olkusza, nikt się nie zatrzyma, nikt nie zwolni. Szkoda, naprawdę wielka szkoda, że nie ma tutaj nikogo, kto by pokierował ruchem.
Naprawdę mega trudne miejsce, mega trudna sytuacja w tym momencie. Tutaj cały czas w ciągu 9-4 jest bardzo duży ruch. Co więcej, te pojazdy ciągiem drogi 94 jadą cały czas bardzo szybko. Żaden z tych kierujących nie bierze pod uwagę tego, że jest wyłączona sygnalizacja świetlna. Co jakiś czas, jak widać, zdarzą się jednak kierowcy, którzy zwracają uwagę. Gdzieś tam słyszymy również trąbienia. Bo to jest właśnie wszystko kwestia prędkości. Myślę, że zupełnie inaczej by było, gdyby sygnalizacja była wyłączona, a mrugałoby światło pomarańczowe. Znaczy żółte. Natomiast tutaj jest wyłączone całkowicie i jest hulaj dusza, piekła nie ma. Zaraz będzie moja kolej do przejazdu. Trzy zdrowaśki. Straszne to jest. Tu nie ma grama miejsca do tego, aby po prostu przejechać. Jeżeli ktoś nie zrezygnuje ze swojego pierwszeństwa, no to będziemy tutaj po prostu stać. Tu pan zaryzykował. Natomiast ja tak naprawdę nie mam tutaj miejsca ku temu, żeby takowe ryzyko podjąć. Tutaj cały czas jest bardzo duży ruch. Cały czas te pojazdy wszystkie są bardzo blisko siebie. Nie ma żadnej przerwy, żadnej luki pomiędzy nimi.
No właśnie, no. Wystarczyło, żeby ciuteńkę wolniej pojechał. Nie no, za szybko, za szybko tym lewym pasem. Ludzie, dajcie możliwość przejechać. Ryzykowne zachowanie z mojej strony. Oh. Zobaczcie. Tutaj też wyłączona sygnalizacja. Trzeba zwolnić przed przejściem. Znowu zobaczcie. 11 listopada od ronda. Ogromny korek. 11 listopada za rondem <clears throat> w kierunku ronda. Również w zasadzie zza zakrętu, a więc z miejsca, gdzie w zasadzie sam stałem. Dlatego jadę teraz w Aleję Majakowskiego. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. No, można powiedzieć, że na alejach nie ma jakiejś wielkiej tragedii. Ale zobaczcie, jedno skrzyżowanie i tak naprawdę pół miasta stoi.